Z Milionowic nagrałem 1000 filmów, ale takiego filmu jeszcze nigdy na kanale nie zobaczyliście i wcale nie jest to clickbait. Mówię poważnie, widzowie, będzie to odcinek, w którym pokażę kilkugodzinną pracę nad lodowcem, a lodowiec się zmienił naprawdę mega mocno. Serio, czy kiedykolwiek widzieliście odcinek, gdzie pomiędzy odcinkami faktycznie budowaliśmy bardzo, bardzo dużo tu na Milionowicach i faktycznie mogłem wam to pokazać? Specjalnie zacząłem w tym miejscu, bo sami widzicie, że tutaj zmian praktycznie nie ma. No dobra, doszedł taki o, sobie doszedł, no spoko, o, jakieś drzewko widać, ale słuchajcie, to co się dzieje tam za lodowcem, naprawdę w to nie uwierzycie, więc zapraszam za mną.
Fail.
Jeżeli jesteście fanami Milionowic, to musicie obejrzeć to do końca i specjalnie mam shadery, dlatego że na shaderach wygląda to o niebo lepiej. Już tutaj możecie zauważyć, że co nieco się pozmieniało, ale słuchajcie, wejdźmy sobie tutaj na nasz basen, bo teraz stąd dopiero będzie widać, że co nieco się tu zmieniło, ale tak nie za bardzo jeszcze widać co, prawda?
Jakieś figurki lodowe. <laughs>
Widać, że coś jest, ale nie wiadomo co. Chciałbym wszemi wobec pokazać wam totalną zmianę na moim lodowcu, krok po kroku, bo naprawdę to, co się tutaj wydarzyło, serio wygląda to niesamowicie razem z połączeniem jeszcze właśnie z tą farmą, czy hodowlą pand, serio robi to wrażenie.
Oj, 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 oj.
Oczywiście jeszcze nie wszystko jest skończone, nie wszędzie jeszcze coś się znajduje, ale naszą przygodę zacznijmy, widzowie, w tym oto miejscu. Jak sami zauważyliście, bardzo chciałem zadbać o design tego lodowca, dlatego że od roku stał on po prostu pusty. Mieliśmy niby górę lodową i jakby cały ten mój dom, ale naprawdę nie wyglądało to zbyt urokliwie. A teraz, poza takimi pierdółkami, małymi właśnie detalami, jak chociażby, no nie wiem, taki lizak, który mi się bardzo kojarzy z jakąś Laponią, gdzie święty Mikołaj, no tak mi się to kojarzy, to właśnie on, Mikołaj tam żyje i takie coś sobie ma.
To jest lizak? Lizak!
To słuchajcie, takie właśnie designy jak popatrzcie, zwykła głupia lampka, ale już jaki klimat wprowadza.
No.
Czy chociażby takie surowe ognisko, no nie, takie surowe miejsce na ognisko.
Fajnie, to takie do posiedzenia, nie?
Mega ładnie to moim zdaniem wygląda. Tutaj oczywiście jeszcze mamy taki stawik z azalią i specjalnie w wczorajszym odcinku wziąłem troszeczkę kwitnącej azalii, żeby właśnie móc ich tutaj pozasadzać, bo będę chciał, słuchajcie, zasadzić gdzieniegdzie normalnie rosnącą azalię i przykryć ją śniegiem, tak jak to drzewo.
Wieczorkiem będzie ładnie.
Wy pewnie wiecie, że to drzewo to jest akurat tajna baza, no nie?
Da się azali. To jest baza?
Ale nie będziemy robić z każdego...
To ja nie wiedziałam.
No przecież budowaliśmy to chyba, a może nie budowaliśmy tego razem. W każdym razie, słuchajcie, nie wszystko oczywiście będzie tajną bazą, ale będę chciał, żeby to wyglądało fajnie.
Albo było i nie pamiętam.
Nawet, słuchajcie, takie głupie sople, popatrzcie, zwykły głupi sopel z lodu, jak on super wygląda, kiedy się tak na nim dobrze odbija światło. Ale idąc, słuchajcie, dalej, tutaj zmiany dopiero się zaczynają. Tak jak mówiłem, słuchajcie, jakieś tam pierdółki, jakieś tam oświetlenie, jakieś no, krzesło to niech se stoi, może ktoś sobie normalnie tej ubikację z tego zrobi.
To jakieś krzesło, but, co to?
I tutaj, popatrzcie, fajnie zaprojektowane lampy. Mi one się totalnie kojarzą z takim średniowiecznym klimatem, do którego akurat lodowiec chyba bardzo pasuje, więc no niby trochę dziwnie, ale z drugiej strony taka lampa fajnie, naprawdę super.
Ja bym powiedziała, że właśnie taka odległa lodowa kraina z jakimiś takimi Żyjącymi tutaj.
Ej, naprawdę to wygląda tak trochę lodowo. Tu Są te takie, wiecie, jeziorka, które robiliśmy tak z 2-3 dni temu. To akurat już wam pokazywałem, ale popatrzcie.
O, tu można łowić ryby.
No możesz, ale odnośnie ryb to zaraz, odnośnie ryb to zaraz będzie, popatrzcie, tutaj to drzewo, słuchajcie, ja już nawet nie pamiętam, czy były te wszystkie drzewa, czy nie, ale słuchajcie, są oświetlone, te shroomlighty wyglądają niesamowicie dobrze, akurat to drzewo to chyba było, ale słuchajcie, naprawdę, serio, mega fajnie wyglądają te shroomlighty, które po prostu to dobrze oświetlają.
Taki przerębel. <laughs> O, to jakie ładne.
Czy właśnie to miejsce na kolejne ognisko? Niby proste, surowe ognisko, ale wygląda moim zdaniem naprawdę rewelacyjnie, serio, taki surowy klimat, po prostu surowy klimat, no, można zrobić i można na tym piec, słuchajcie, jedzenie.
Ej, tu można zrobić mocne posiedzenie.
Jakbym miał teraz surową jakąś bara. Ej, a ziemniaka da się...
Ej, ja mam kurczę ziemniaka.
O, da się ziemniaka włożyć, widzisz? Możesz teraz go piec. Ej, ja nigdy jeszcze nie jadłem jedzenia w Minecrafcie z ogniska, więc na koniec odcinka tu przyjdziemy i zobaczymy, czy to się upiekło.
Nie wiedziałam.
Serio, nigdy jeszcze tego nie robiłem. Dobra, kolejne drzewko. No w tym miejscu to akurat wiecie, że drzewa nie było, ale te drzewa ze śniegu moim zdaniem nadają fajnego charakteru, że nie jest tutaj tak pusto. Popatrzcie, jak teraz się na to patrzycie, po prostu nie jest tutaj pusto w tym miejscu, ale najgrubiej to jest dopiero tutaj. Popatrzcie, jak to wygląda, jak na jakąś miniaturkę, widzowie.
O, jest jakaś... O!
Ryby. Aha, już nie ma tu ryb.
Ej, to wygląda jak takie małe miasto.
Nie wierzę, były tu ryby jeszcze chwilę.
Takie małe miasto z Lego.
Dobra, zaraz, słuchajcie, zaraz do tego przejdziemy. Popatrzcie, wielki taki sopel, który wygląda jak w prawdziwym życiu, jak góra wapienna.
To wygląda jak jakaś właśnie taka góra wapienna.
Jakbyś był w górach wapiennych, to miałbyś coś takiego, no nie? Serio, naprawdę, no w Polsce są takie, no nie wiem, jak jesteś na przykład w Kościelisku, jak jesteś w Kościelisku w górach w Polsce, to właśnie tam takie mniej więcej góry są.
Ja myślałam, że to jakaś świątynia twoja tutaj taka.
Więc moim zdaniem fajnie to wygląda, że jest tutaj taki malutki szczyt. Jeszcze super by było do niego dodać, że będzie się lała z niego woda gdzieś na dół, że to będzie wodospad, tak jak też właśnie w górach, na przykład w Polsce.
<gasps> Taki z lodu.
Tu jest, słuchajcie, Ciciuś. Przywitajcie ładnie Ciciusia, popatrz jaki fajny, popatrz jaki Ciciuś tutaj możesz sobie...
Ciciusia mamy!
Albo dobra, możesz z nami łazić tutaj, byku, możesz tutaj z nami łazić.
Cici, cici.
Tutaj specjalnie, słuchajcie...
To jest twój czy mój?
No chyba mój, skoro mogłem go odsiadnąć, słuchajcie, tutaj przejście, bo pamiętacie, w ostatnich odcinkach w tym miejscu robiliśmy flagi milionowic i zrobiliśmy dziurę, więc stwierdziłem, że fajnie, żeby tutaj takie przejście było.
O, i tu będzie fajny taki tarasik.
Niech sobie, słuchajcie, przejście będzie, ale tu jest naprawdę grubo. Popatrzcie, słuchajcie, na ten most, jaki on jest niesymetryczny, taki prosty, właśnie po raz kolejny użyję tego słowa, surowy, bo taki miał być ten, słuchajcie, lodowiec. Serio, te kilka godzin pracy miało być takie, żeby wrażenie było surowego miejsca i chyba to się udało. No serio, popatrzcie na to, naprawdę.
No i jest. I tutaj jakieś ogórki rosną.
O kurde, tutaj to przede wszystkim są creepery, wypadł mi stąd, co to ma być?
Uuu!
Dobra, nie ma już creeperów, ale serio, ten mostek moim zdaniem robi super klimat. Oczywiście na shaderach, no to lodowisko to jest w sumie jest wszędzie, tak dosłownie to jest wszędzie lodowisko, widzowie.
Ej, tutaj lodowisko! Z możliwością spadnięcia na dół.
Ej, dosłownie to jest wszędzie lodowisko. I popatrzcie na ten staw. Serio, wygląda to jak miejsce po zlodowaceniu. Serio, totalnie, jakby jezioro, które po prostu powstało przez to, że się roztopił lód. Tutaj, słuchajcie, były ryby. Ja specjalnie przyniosłem tutaj ryby, których w tym momencie nie ma. Nie wierzę, słuchajcie.
Co z nimi stało?
Nie wiem, naprawdę nie umiem ci powiedzieć, co się stało z tymi rybami, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Dałem tutaj ryby, których teraz nie ma. A gdyby tutaj pływały ryby, to by było dużo lepiej. Może w takim razie, słuchajcie, damy aksolotle.
Patrz, funfel pływa.
Ej! Gdybyśmy dali aksolotle, które nie znikają, To mogłoby naprawdę super wyglądać, no nie? Naprawdę bardzo fajne miejsce, ale wiecie, o czym jeszcze pomyślałem? To mi w ogóle wpadło teraz do głowy, żeby, słuchajcie, wziąć takich latarenek i poustawiać ich mega dużo w wodzie i żeby wziąć, słuchajcie, shroomlighty.
Ej, na dole! No właśnie.
Te shroomlighty byśmy, słuchajcie, wzięli i je poustawiali w wodzie.
Ej, kot się kąpie.
No to niech się no to fajnie, no to będzie czystym kotem w takim razie.
O.
No niech se będzie czystym kotem. Dobra, my widzowie idziemy sobie tutaj dalej. Ewidentnie idziemy dalej, bo proszę popatrzeć, to iglo było wcześniej, ale teraz jakie ładne wejście.
Iglo? Wcześniej go nie widziałam.
Nie, było, naprawdę było. Tutaj nawet jakieś kiedyś itemy były, ale nie wiem, czy w tym momencie będą. O, są jakieś itemy!
To właśnie.
Skrzynia i biały tulipan, ale serio, w tym miejscu teraz jest naprawdę fajne.
O, nawet łóżeczko.
O kurde, patrzcie, jak to wygląda, widzowie. Patrzcie, jak to wygląda na tych shaderach, serio. No przyznacie szczerze, naprawdę, jest to mega ładne, przynajmniej jak na mnie. Jak na mnie. To jest naprawdę, słuchajcie, giga, giga ładnie. Serio, totalnie to wygląda. No i ten domek, słuchajcie.
Tutaj jakiś domek jest.
Domek jest z projektu, nie można ukrywać.
Mogę tu wejść?
Domek jest z projektu, to nie jest wizja, słuchajcie, na zasadzie, że <laughs> jestem super budowniczym. Absolutnie nie.
Ej, projektanta?
Ale robi dobrze, robi dobrze, słuchaj. Nie no, z Pinteresta, czy tam, nie wiem, z jakiegoś, nie wiem, no z internetu, no.
Ach, inspiracyjny domek.
W każdym razie domek. On fajnie jest tutaj, słuchajcie, oświetlony, ale teraz tak jak patrzę, to wydaje mi się, że oświetlenia powinno być więcej.
Oj, tu ma jakiś pomost.
Zwłaszcza, słuchajcie, w tym oto miejscu.
Ja bym gdzieś...
Specjalnie poszliśmy się przespać, bo nie chcemy pokazywać tego w nocy. W nocy zaraz, słuchajcie, to pokażemy. Zaraz poczekamy na noc i będę mógł wam to pokazać w całej tej pełnej krasie, kiedy te lampeczki będą się świeciły. Słuchajcie, bardzo prosty domek, dlatego że nikt z niego nie będzie korzystać. No powiedzmy sobie szczerze, no tutaj oczywiście można by to wziąć i, słuchajcie, rozwalić pokój w środku i tak dalej. Nie byłoby z tym na pewno żadnego problemu, ale nikt nie będzie raczej z tego domku korzystał, więc po prostu nie chciałem tego robić. Tutaj jeziorko, słuchajcie, widzicie, mostek.
Właśnie chciałam wejść tu do ciebie.
Nie no, naprawdę super to wygląda. Serio, mega, mega fajnie to wygląda. I tutaj jest akurat mega ciekawa rzecz.
Tak oryginalnie, nie?
Słuchajcie, przygotowałem specjalnie śnieg i dynię, aby, słuchajcie, tutaj zrobić farmę bałwanów. Wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda, słuchajcie.
Dynie?
Serio, bardzo fajne poletko będzie, jeżeli w tym miejscu zrobimy farmę bałwanów, bo tego też nie było. Tutaj sami widzicie troszeczkę pusto, ale spokojnie ogarniemy, dorobimy jedną choinkę, czy jakieś drzewko, czy może właśnie azalię. Tutaj patrzcie, to mega fajnie wygląda, że tu się tak rozlewa woda, ale sami widzicie, że w bardzo jakby zaplanowany sposób, że to nie rozlewa się na pół lodowca, tylko właśnie tak delikatnie się wylewa i naprawdę super, super klimatu to nadaje.
Kontrolowany.
Ten domek jest chyba najmocniejszą rzeczą, albo właśnie ten mostek. Tak czy inaczej, ta hodowla, słuchajcie, bałwanów jeszcze w tym odcinku w sumie powstanie, słuchajcie. Jeszcze w tym odcinku zaraz weźmiemy te bałwany i je tutaj poustawiamy, bo to będzie wyglądało fajnie. Tutaj kolejne jeziorka, słuchajcie, a to miejsce akurat robiła Juli. Tu dołożyła, słuchajcie, Juli od siebie cegiełkę, że zrobiła także, słuchajcie, kolejne miejsce właśnie do smażenia na przykład ziemniorów.
A to ja sobie zrobiłam. <laughs>
Słuchajcie, możemy te ziemniaki poustawiać. Dziwne, że ten lód się nie roztapia, słuchajcie, no ale jak się nie roztapia, to niech się nie roztapia.
O!
No tutaj wokół też oczywiście będą musiały dojść drzewa i tak dalej, ale ja nie mogłem dłużej czekać. Ja musiałem wam pokazać, jak to wygląda. Oczywiście, jak to wszystko będzie skończone, to pokażę wam jeszcze więcej.
Zrób.
Ale teraz, słuchajcie, zajmiemy się bałwanami, zanim zrobi nam się nocka, bo ja nie wiem, czy, słuchajcie, te bałwany się nie poroztapiają, czy nie będzie z nimi jakichś problemów, no może być...
Mogę tu gdzieś postawić ognisko? Bo mam jedno.
No jak chcesz, to możesz poustawiać. Ja tak czy inaczej, słuchajcie, teraz muszę wykrawać te dynie, słuchajcie. Musimy powykrawać te dynie, żeby tych bałwanów troszeczkę tutaj poustawiać, no nie? Zrobimy ich najpierw, no tak myślę, że z 10, słuchajcie. Zrobimy sobie z 10 bałwanów i zobaczymy, jak ten design, słuchajcie, będzie wyglądał.
Ja muszę zobaczyć, jak to robisz, te bałwany.
No, stawiasz dwa bloki śniegu, na to ta wykrawana dynia i powinien sobie śmigać normalnie tutaj bałwan, nie powinno być żadnego problemu. Dobra, czyli tak, bierzemy to, bierzemy teraz to i uwaga.
No to dawaj, pokaż.
Raz, dwa, trzy, ciach, bałwan, siemano! Dobra, tutaj kolejny bałwan. Akurat bałwany są o tyle przydatne, że one odstraszają moby, bo one strzelają śnieżkami w moby. Znaczy, szkielet też oczywiście może w jakiegoś... Ty, a czemu to nie... A, bo złodynia. Oczywiście szkielet też może rozwalić takiego bałwaniarza, ale jeżeli tutaj będzie dobrze to zagrodzone, a specjalnie tak to poustawiałem, to powinno, słuchajcie, normalnie śmigać.
Jakie bałwany? A ja sobie wyobraziłam takiego okrągłego.
No jak w Minecrafcie okrągły?
Że się zapomniałam właśnie.
No kto to widział, widzowie? No kto to widział?
Że to ten...
Dobra, stawiamy kolejnego i tak, żeby, słuchajcie, z nimi nie przesadzić. Serio, ja nie chcę przesadzić, żeby ich tutaj nie było za dużo.
A bałwany nie są agresywne?
Nie, one są właśnie miłe. Jak go nawet uderzysz, to on ci też nic nie zrobi. Jakby to jest giga mocne akurat.
A.
Dobra, słuchajcie, zrobimy jeszcze tutaj jednego i zrobimy, patrzcie, jeszcze tu jednego i jeszcze jednego tutaj. Dobra, więcej na razie nie, bo tak jak mówię, słuchajcie, nie chcę z nimi przesadzić. Ja nie chcę tutaj zrobić takiej sytuacji, że potem, wiecie, będzie ich za dużo i będzie po prostu ścisk i tłok. Wydaje mi się, że teraz wygląda to naprawdę mega dobrze. O kurde, znowu wpadł. Fajnie by było w ogóle tutaj, słuchajcie, poustawiać bałwany, żeby one sobie po prostu tutaj łaziły, ale ja wiem, jak to się skończy, że one potem niestety będą ginąć, one będą się topić, na przykład, nie wiem, w jakiejś wodzie i będzie giga, giga lipa.
Ej, wrzuć go do ogniska.
No jak do ogniska? No jak do ogniska? Teraz idziemy, słuchajcie, zobaczyć, czy nam się ugotowały te ziemniaki, no bo to już naprawdę sporo czasu, słuchajcie, minęło i... Ej, gdzie są te ziemniaki?
Nie ma ich?
Czy one się zjarały?
Ej, gdzie są? Ej!
Czekajcie, czy one się naprawdę zjarały?
Ej, jest to, jak, ej, to jest możliwe?
Dobra, stawiamy w takim razie kolejne. I teraz, słuchajcie, nadeszła chwila, gdzie właśnie chciałbym wam to pokazać w nocy, bo w nocy to robi zdecydowanie największe wrażenie.
Ulala.
Ej, tu się zrobiły i odpadły. One same spadły jakby te ziemniaki. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, o kurde, nie spalć.
Tak, są tam.
Ej, czy oni się to... Ej, żeby mi się tutaj pies zaraz nie zjarał. Nie, dobra, on to ogarnia, słuchajcie, on sobie normalnie tam chilluje. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, obejrzyjmy to teraz właśnie w nocy, bo wygląda to moim zdaniem naprawdę mocno.
O, tam wszedł.
Popatrzcie, serio, całe oświetlenie tego miejsca z tymi gwiazdami. Serio, mega, mega wrażenie. Jeszcze raz mega wrażenie to robi. Ale faktycznie to jeziorko powinno być...
Patrz, pies stoi na lampie.
Co robi ten pies? O kurde, naprawdę straszny agent, nie?
<laughs>
Ale serio, totalnie trzeba, słuchajcie, oświetlić to drzewo, teraz to widzę, bo ja na shaderach wcześniej tego nie sprawdzałem przed odcinkiem. I na pewno trzeba w wodzie zrobić tutaj oświetlenie. Serio, to jest giga ważne, bo sami widzicie, że to może i się odbija, może reflektuje, ale akurat serio jest zbyt ciemno w tym miejscu. Za mało teraz w nocy tutaj widać, ale tu się robi grubo, słuchajcie, tu się robi grubo. Popatrzcie na oświetlenie tego miejsca, nie?
Ej, te lampki można byłoby właśnie w dół, te muchomory czarne, czerwone, pomarańczowe.
Naprawdę mega mocno. To jest muchomor, let's go, czerwony od dzisiaj.
<laughs> To świecące.
Tutaj tak samo, przydałoby się to oświetlić i postawić kilka lamp stoją.
<laughs> Ej, ma strzałę w głowie.
Ała, trochę to boli, ale tak tylko, ale tylko trochę tutaj to boli, serio.
Centralnie na środku.
Widzę w tym momencie, że troszeczkę za mało oświetlenia też jest tutaj i fajnie by było w ogóle oświetlić cały lodowiec, dlatego że słuchajcie, lodowiec jest zbyt ciemny.
O, ale ta miejscówka ma potencjał.
Gdzieniegdzie oczywiście są lampki, ale fajnie by było porobić lampy po całym lodowcu albo dać więcej takich beaconów. Oho, Oho, wypadł mordo stąd, nie ma takiej opcji.
O, creeper.
I to miejsce mi się mega podoba. Teraz jak się patrzy tak na wskroś, serio, super wrażenie to robi. Serio, to jest tak fajnie oświetlone, tak ładnie, tak estetycznie, że przynajmniej moim zdaniem jest to naprawdę udane.
A ty masz przyciemniony ekran?
Nie no, ja mam teraz na shaderach po prostu ciemno. Na shaderach zawsze wszystko jest ciemne, ale serio, przyznajcie, że robi to ewidentnie wrażenie. Ale teraz, ziomale, wy sobie siadacie tutaj i ty tutaj, ziomal, też sobie siadasz, dlatego że ja biorę elytrę i widzowie, w tym momencie chciałbym wam pokazać to z góry, bo to już jest naprawdę piorunujące wrażenie.
To ja popilnuję pieska, bo się tutaj widzę suszy.
Popatrzcie na to. Popatrzcie, jak to wygląda. To wygląda jak jakieś miasto, jak jakaś osada. Serio, to jest najpiękniejsza rzecz, jaką ja, słuchajcie, chyba widziałem w życiu. Serio, jestem pod niesamowitym wrażeniem, jakie tu są detale, jak to ładnie, słuchajcie, wygląda. Już oczywiście całe Milionowice zawsze były pięknym miastem, ale serio, teraz nagle mój lodowiec można uznać za naprawdę ładne miejsce.